Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik Mercedes M sto trzy E dwadzieścia sześć jest młodszym bratem serii silników M sto trzy. Wyprodukowany model nie jest wystarczająco długi, ale wielu właścicieli zna sto dziewięćdziesiąt Merc. Silnik jest dość wydajny, ale ma wiele wad konstrukcyjnych. Charakterystyka i cechy silników. Silnik Mercedes M sto trzy dwa kropka sześć od samego początku produkcji miał pełnowartościowy wtryskiwacz. Ta jednostka napędowa została zastąpiona przez M sto cztery o ulepszonych parametrach konstrukcyjnych. Mercedes z silnikiem M sto trzy dwa kropka sześć. Bazą do stworzenia dwa przecinek sześć litrowej jednostki napędowej był M sto trzy E trzydzieści, którego średnica cylindra została zmniejszona do osiemdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych milimetra, w silniku bazowym osiemdziesiąt osiem i pół milimetra. Głowica cylindrów z M sto trzy E trzydzieści została dostosowana do E dwadzieścia sześć. Średnica zaworów dolotowych została zmniejszona z czterdzieści trzy milimetry do czterdzieści milimetrów. Zaworów wydechowych z trzydzieści dziewięć milimetrów do trzydzieści pięć milimetrów. Układ wtrysku paliwa jest mechaniczny. Napęd rozrządu wykorzystuje jednorzędowy łańcuch podlegający rozciąganiu. Układ zasilania paliwem to K-Tronic.